Hejka, hej, dzisiaj będziemy się przeprowadzać, a wy razem ze mną. Ogólnie to już jest nasza druga wyprowadzka z domów, także już wiemy mniej więcej co i jak, ale mamy tutaj syf, ogromny syf, bo dopiero wczoraj się przeprowadziliśmy. Układanie, sprzątanie, mycie i w ogóle to już jest hardcore. Ale uznałam, że może warto pomału wracać już na YouTube i przy okazji właśnie pokazać ten cały syf. Dobra, ale to w tym mieszkaniu to jest ogromny plus. Czyli ogromny balkon. Ekstra. W ogóle dzięki tej przeprowadzce to chociaż wiem, co mamy. <laughs> Jestem zdziwiona, ile tych rzeczy było. I dodatkowo, jakie to są rzeczy. Naprawdę niektóre rzeczy to nawet zapomniałam, że takie w ogóle mamy za sobą. To jest dopiero dobre, że dopiero przy takim ogromnym sprzątaniu czy przy przeprowadzce się orientujesz, co tak naprawdę masz w domu. Tak to większość tych rzeczy, no to było gdzieś tam pochowane, schowane i w ogóle. A teraz jak musieliśmy wszystko wziąć ze sobą, to nagle się okazuje, o, to też mieliśmy. Albo, o kurde, ile tego jest. Szczerze mówiąc, to nawet nie wiedziałam, za co się zbytnio zabrać. Teraz układam tutaj te <laughs> rzeczy. Jest ich multum, ale to są moje ubrania, mojego chłopaka ubrania, są tu pościele, ręczniki, wszystko. Także teraz układam pościele, tu już nawet zaczęłam. I lecimy dalej. Pranie już zrobione. Idziemy wywieszać.
Dzisiaj już kończę to sprzątanie. Wy widzieliście tylko taki mały fragment jednego dnia, bo ja już sprzątałam przez 2 dni. Może tego nie było widać, ale naprawdę 2 dni mi zajęło sprzątanie tego wszystkiego. Jutro pewnie też coś jeszcze nagram, bo i tak jeszcze wszystkiego nie posprzątałam. Ja już jestem umyta, bo dosłownie <laughs> sama siebie czułam, także to niedobrze. Ogarnęłam się, zrobiłam sobie całą pielęgnację i kładę się pomału spać. Także do zobaczenia jutro. Dobra, dzisiaj to już w ogóle nie mam energii, ale muszę dalej sprzątać. Nadal czeka na mnie pranie, żeby <laughs> przełożyć je na kaloryfer, żeby wyschło. Wstawić kolejne, wstawić firanki. Jest multum jeszcze pracy, ale robimy sobie przerwę na ponczusia. Ja ogólnie nie powinnam takich rzeczy jeść, bo mam dosyć dziwną dietę. I jeśli byście chcieli o niej usłyszeć, to musicie mi napisać w komentarzu, czy chcecie, żebym opowiedziała o tym właśnie, co się działo u mnie przez te ostatnie 3 lata, bo mnie nie było chyba 3 lata na YouTubie. No i właśnie co to jest za dieta, czemu nie powinnam takich rzeczy jeść i w ogóle. Także piszcie w komentarzach, to ja chętnie w jakimś tam odcinku Wam opowiem po prostu, co się u mnie działo, czemu też nie mogę niektórych rzeczy jeść. No ja sobie robię przerwę i będziemy działać dalej. Teraz pytanie, czy ja dam radę to ściągnąć? Pierwsze się udało. Udało się! Próbowałam się uczesać i... <laughs> Co to jest? Czy wy to widzicie? O. Wyglądam jak jeden z minionków. Minionków? Jak teletubiś, o matko. Bajki mi się pokiełbasiły. Nieważne, matko jedyna. Tup, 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 tup. No ale to jest chyba to właśnie, to czego szukamy. O, i chlebak nawet jest obok. A my idziemy po to. O. Nie no, ten drewniany chyba.
Chyba tak.
O, ładny nawet. Bo tam są plastikowe. Chyba że poszukamy jeszcze.
Nie, ja bym tak wziął.
Tak?
No, na lata będzie.
Dobra. Dobra, szukamy kolejnych rzeczy z listy, ale ja nic tu nie widzę chyba. Szukamy na pewno czajnika elektrycznego, ale nic takiego tu chyba nie ma. Dobra, kto zgadnie, co to jest?
To za 25. Słabe trochę. Za tyle to można co innego tu wybrać. Dobra, to wygląda praktycznie tak samo, ale z czerwonym. Nie no, chyba lepsze, co? Też tak uważam. Jakie fajne te pieski w czapkach. O Boże, jestem zakochana w nich. Piesku, czy ty chcesz być adoptowany przez nas? Tylko ja tu nigdzie nie widzę ceny. Cena pewnie będzie pod spodem. O Boże, <laughs> ja go nie uniosę.
Trzymaj.
Dobra. O, tu są nasze zakupy.
No i taki zły. Bierzemy?
No, <laughs> a gdzie go postawimy? Ale nie, no piesek śliczny. Albo ten domek, o Boże. No wszystko tu jest śliczne. Dobra, ale Kik wygrał w te święta. Jakie duże jajka. Tu jeszcze z psiego patrolu coś. Świnki Peppy O Boże. Jestem tak zachwycona, że aż się wysłowić nie potrafię. Taka duża torba. Idziemy dalej. Witam w mojej kuchni. Będziemy sobie zakładać takie wieszaczki na... To nie są serwetki, jak to się nazywa. Na ściereczki, o właśnie, dobra. Tylko muszę to znaleźć. Dobra, mamy. Aha. Dobra, damy radę. Dobra, tak na dobrą sprawę potrzebujemy dwóch. I co, chyba tu je wszczepimy? Tu będą najbardziej pasować. To dosyć wysoko, żeby one mogły sobie schnąć. Nagle się okazuje, że za krótkie. Nie, są dobre i kolejny tu przyczepimy. To jest dobry plan. Dobra, nawet w miarę równo mi się udało. Na tej samej wysokości nawet. O, i czy nie jest lepiej? Tak będą sobie zwisać. Tu mamy kolejny nasz zakup. Ładny chlebek. Też od razu go dajemy na swoje miejsce. Tu mamy bułeczki, dwa chlebki i w końcu nie będzie chleba na wierzchu. O. Nie jest lepiej?
Jest super. Zapraszamy na nasz mały house tour i zapraszam najpierw do kuchni, gdzie już wcześniej pokazywałam tak mniej więcej, jak to tu wygląda. Jest na pewno sporo miejsca, jeszcze wiadomo, w całym domu będziemy sobie jeszcze ogarniać troszkę, ale na ten moment da radę mieszkać, jest trochę już uporządkowane. Także pomału idziemy do łazienki, która jest troszkę mniejsza niż ostatnio mieliśmy, ale za to mamy dodatkowe pomieszczenie na wszystkie <laughs> graty i moje ubrania. I oczywiście najlepsze miejsce, czyli nasza sypialnia. Mamy ogromne łóżko i też dosyć sporo miejsca na różne rzeczy. I oczywiście ogromne, piękne okno. Tego mi właśnie brakowało w ostatnim mieszkaniu. I idziemy do największego pomieszczenia w naszym domu, czyli ogromnego salonu. Czy wy widzicie, jak tu jest pięknie, jest dużo okien, dużo światła. No to jest coś, czego właśnie ja potrzebowałam. Mamy ogromny stół, który jest z dwóch stołów, tak na dobrą sprawę. Są wszystkie moje pluszaki, także już się robi rodzinnie, już się robi tak domowo, już tak się robi fajnie tutaj. I co? Jeśli będziecie chcieli, no to będziemy pomału wracać na kanał. Także jeśli macie ochotę mnie nadal oglądać, no to zapraszam, będziemy nagrywać nowe odcinki, będziemy nagrywać zupełnie coś nowego. Jeśli da radę, to może jeszcze będziemy nagrywać coś o vlogmasach. Także dawajcie znać w komentarzach i widzimy się w kolejnym odcinku. Bye!